Proszę Państwa, to jest chyba już, nie wiem, piąta, z tego co pamiętam, pielgrzymka rowerowa tradycyjnie po Bożym Ciele do Częstochowy. Cieszę się, że doszła do skutku. Życzę przede wszystkim, żeby nie padało Wam, żebyście szczęśliwie dojechali. Pielgrzymka ma to do siebie, że zawsze jest dobrze podjąć jakąś intencję. Ona wtedy jest taka skuteczna i daje sens. To nie był tylko sam wyjazd rowerowy, ale spróbujcie też ten trud jakoś ofiarować w jakiejś intencji, która gdzieś tam musicie w sercach. I żeby to był też czas, że tam jadąc, czy jakoś będziecie mieli też chwilę na jakąś refleksję i modlitwę. Życzę, żebyście szczęśliwie dotarli. Pomódlcie się też za nas, za całą parafię. Wracajcie szczęśliwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty.
Amen.
Jedźcie w pokoju. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Zapłać.
Z Bogiem i wracajcie.
Agata Kunigowska i jestem na pielgrzymce pierwszy raz.
Nazywam się ja, Andrzej Karasiński to mówi. Pozdrawiam mojego szefa na pielgrzymce księdza Krzysztofa, jestem zmęczony. Na pielgrzymce raz nie byłem.
Kiszczak Ryszard. Jestem na piątej pielgrzymce do Częstochowy.
Witam, jestem Piotr Kunigowski, jestem drugi raz na pielgrzymce, tym razem z córką. No i jakoś nam poszło.
Paweł Maziarz. Drugi raz jestem na pielgrzymce i mam nadzieję, że nie ostatni. Dzięki.
Paskudnie wygląda, że się
Nazywam się Paweł Benaczyk, jestem uczestnikiem, prawda, tegorocznej pielgrzymki do Częstochowy. Jest bardzo fajnie, pogoda dopisuje, tak jak zawsze. Dziękuję.
Dzień dobry, jestem Patryk Wiatrak, jestem trzeci raz na pielgrzymce, mam 15 lat.
Mateusz Olszewski, jestem z Legnicy po raz pierwszy na tej pielgrzymce, jest super.
Na pielgrzymce drugi raz, Damian Henke. Bardzo fajnie jest, na pewno następnym razem pojadę.
Nazywam się Krzysztof Kotus, w pielgrzymce biorę udział trzeci raz. Jest bardzo fajnie.
Tadeusz Kołcz, jestem czwarty raz na pielgrzymce. Za każdym razem jestem zadowolony.
Wasagian. No pierwszy raz jestem w tym roku, odważyłem się jechać, bo jeszcze nigdy nie byłem i w Częstochowie nie byłem i pierwszy raz byłem.
Cześć, Darek Owczarek z drugiej strony. Drugi raz na pielgrzymce. Jest w porządku. Dzięki.
Się Mariusz Tokarczyk, nauczyciel historii, pierwszy raz na pielgrzymce do Częstochowy, ale rowerowej. Tak, to już oczywiście wcześniej byłem. Jestem z Legnicy. We trójkę jesteśmy z Legnicy, a tylko ja jadę jeszcze i Mateusz. Ale Mateusz całej czas nie jechał.
Cześć, nazywam się Józef Zembrzuski, jestem trzeci raz na pielgrzymce. Chciałbym serdecznie podziękować panu Zdzisiowi Korkoszowi za super serwis moim rowerem.
Jerzy Gonet, trzeci raz na pielgrzymce, bardzo zadowolony i myślę, że jeszcze nie raz będę.
Nazywam się Jan Wiatrak, jestem po raz trzeci na pielgrzymce rowerowej. Jestem zadowolony i jeśli tylko zdrowie będzie dopisywało, będę chciał co roku jeździć.
Dariusz Sudoł, trzeci raz na pielgrzymce. Niestety ta pielgrzymka była dla mnie nieudana. Mieliśmy małą kraksę i muszę wracać do domu.
Pan Ireneusz, pielgrzymka czwarta. No, bardzo fajnie, organizacja super, impreza bardzo dobra, koleżeństwo i ludzie, do których tu przyjeżdżamy, a jesteśmy teraz w Nowej Wsi Małej, bardzo są mili, życzliwi, gościnni i towarzyscy. Bardzo miło, dziękuję.
Andrzej Różycki z Wrocławia, jestem po raz pierwszy na pielgrzymce. Świetna zabawa, następnym razem na pewno też skorzystam.
Jestem piąty raz na pielgrzymce. Byłem na wszystkich. Jako jeden z trzech, którzy uczestniczyli we wszystkich pielgrzymkach i wracamy już do domu. Jesteśmy na ostatnim etapie.
Na pielgrzymce jestem po raz drugi i mam nadzieję, że nie ostatni.
Chcesz takie pełne rękawice?
Nie, chyba myślę, że ja mam drugie takie też.
A nie mogę pożyczyć, jak potrzeba.
Ale mogę zmarznąć? No na pewno. Myślę, że nie, księdza prałata. Na pewno. Lepiej wziąć pełne.
Ja mam takie cieńsze pełne, nie takie grube. Ja mam takie cieńsze.
To może... To jeszcze sekundę pożyczę sprzęt od księdza prałata.
To wtedy będę przy piecu i żona będzie mi herbatę.
Tylko pozory.
A ja ty z tyłu czuję, że ma. Nie czuję. Rozpadły się. Ty to wtedy do domu, do samochodu ogrzejesz się i znowu. No jest fajnie, jest pogody nie ma, jest paskudnie, no ale duchowo jest.
A kiedy słońce przyjdzie?
Słońce przyjdzie w piątek. Nie, w sobotę ma być. W sobotę ma być już
Czyli 2 dni deszczu. Wytrzymamy?
Wytrzymamy, damy radę.
Z takim prorokiem, ty, Artur, mów tym, rób wywiady z tymi, którzy twierdzą, że słońce będzie za 2 godziny, a nie on mówi coś o sobocie. Dzisiaj czwartek, do soboty Za 2 godziny podjedziemy tam pod Henryków i tam będziemy mieli słoneczko.
kiedy słońce będzie?
I tam w Henrykowie mamy lody.
Tak.
No. Także tutaj Irek jest złym prorokiem, kurwa, sobota dopiero wróży
To źle trafiłem.
Pan tutaj pierwszy raz.
Tak, Pierwszy raz.
jak pan ocenia swoje siły?
No, siły to mam nadzieję, że dojedziemy. Szczęśliwie, że dojadę tak samo. I
Liczyłeś, ile kilometrów zrobiłeś? 300 mówię.
No, kilometrów zrobiłem.
Dzisiaj 300 zrobiłeś już?
Nie, no, 380 mam zrobione.
Damy radę. 50. Tam suszarki już mają włączone.
Tak, ja będę jechał. Sam nie jeździ. My jak zwykle.
Skorzystamy.
Proszę bardzo.
Trzymaj się tam, Tuncio.
No trzymaj się.
Machaj pan tacie. Tak.
Gdzieś staniemy chyba!
Za 15 km w Sarbach, w tamtym miejscu, co w tamtym roku. Próbujemy gdzieś wiatru się zatrzymać. W Sarbach?
Wszyscy?
Wszyscy.
Tak?
No. Samotny Samarytanin.
Wcześniej. Sarby za daleko.
No. Ten sklep? Dobra, to poszukamy sobie.
A zobaczcie, czy tutaj nie ma, jak ten przystanek. Ten przystanek może być?
Ahoj, Dzień dobry!
Dzień dobry!
No i mamy pierwszy postój śniadaniowo-odpoczynkowy, tak?
No jemy, w trakcie jesteśmy. W ogóle nie zmęczeni, bo dopiero ile?
Proszę bardzo.
Ja na zegarek patrzę. 38. No 38. 38 spokojnie, jedziemy, tempo dobre, przestało padać. Optymistyczne nastawienie. Krowy się pasą, można wydoić. O, tam masz namiary, Tomek.
Co? <laughs> O to? Ja tam widzę kanapek.
To idziemy.
Mamy.
100 lat śpiewali.
O! Tutaj jakąś wieczerzę mamy, widzę.
Chwycić, nie połowę. To jest z rabarba... Nie, z czym? Z truskawkami?
Tomek, bierz.
Wiśnie.
Tomek.
A co to za okazja? No.
Ciasteczko. Co to za okazja?
Urodziny.
Czyje?
Okazja bez okazji.
Jak pielgrzymka? Pielgrzymka. No, ale dobre.
Smakuje?
Zielą.
Pamiętam, zawsze był okrzyk we wiosce. Ksiądz lody stawia. Wszystkim.
Częstochowie.
Z orzechami.
Tradycji musi stać się zadość. I na pewno będzie, ale... Dzisiaj mamy ciasto.
Lody i piwo zmrożone proszę teraz.
No, z owocami, super. A msza o której mamy w sobotę? 7:30. No, ale tak jak w tamtym roku. W tamtym roku też żeśmy 7:30.
Jeszcze?
Tadziu, nie kryj się, patrz! Jaki.
Brać.
Na dwie ręce.
Takie dobre, że jeszcze wezmę jedno. Już jedną brałem, nie powiem.
Jedno swoje, a jeszcze
Pewnie, że tak, o proszę bardzo. I lewa, prawa, lewa, prawa.
Dobra.
No. Proszę? Oczywiście.
Nie, bo nagrałem na inną płytę.
Tej krowy tam nie doi.
I co?
No bo na to nie chciało mi dojść.
Tam kargorowa łódźka na polu.
Czemu nie chciało wejść?
Nie, jak co chwilę mi tam jakoś wychodziło.
A na drugą co, dobrze nagrało? Niam, niam. Coś ci upadło, kolego. Nie zaśmiecamy tu.
No ty mówisz.
O co ci chodzi?
Tutaj nadszedł czas rozstania jednego z kolarzy.
A chciałem wytłumaczyć moją nieobecność dalej podczas naszej pielgrzymki kochanej. Niestety obowiązki wiceszefa w resorcie restrukturyzacji rolnictwa wzywają mnie.
To jest interesy. Po prostu interesy.
<clears throat> Interesy <clears throat> chcieli, bo dróg nie ma w Polsce jeszcze.
Jeszcze?
Musimy cię siąść i pogadać, co z tymi drogami będzie. Nie radady jeszcze. No, co będę płakać?
No.
Nie będę płakać, no. W Polsce nie chcę mi dać zarobić. Nie chcą mnie przyjąć w Polsce nigdzie do pracy. No, nie są godni po prostu, no.
Nie są godni. Nie są godni, tak.
Nie chcą to nie, nie to nie. Ja się nie będę poniżał. Za 1000 złotych.
Tak jest. Otóż to lepiej 1000 euro.
Właśnie, tak myślę, żeby 1500 euro, bo 1000 to między nami, a 500 to w łapę.
Już lepiej brzmi. Tak zwana koperciocha.
<laughs> Nie no. Czemu?
Wdzięczność na parapecie, tak?
Tak. Czemu 1000? 1000 to jak się pojedzie do Niemiec to jest. A to jest dalej, to powinno być 2000 nawet.
W kopercie.
Bez koperty, w kopercie może być więcej. Ja w łapę nie biorę. Za dużo?
Ale do kieszeni chowam.
Tak, ale za kołnierz się wylewam. Nie, to żarty, takiego oby nie.
Nie, pewnie. No. Nie biorę, bo nikt nie daje, nie?
Nie biorę, bo nie dają.
No.
Biorę jak dają, to trzeba brać. A jak biją, trzeba uciekać.
Otóż to.
Nie pożegnali się ze mną, trudno, no już poszli.
Jest dobrze, good.
Auto!
<laughs>
Rundę honorową żeśmy robili wokół Bielawy.
Przejedziemy.
Na tego gościa!
O Jezu! <laughs> Straszcie, straszcie!
Zatrzymujemy się.
Postój 10 minut. 10 minut. 10 minut, stop, starter. Stoper wystartował. Uważajcie, bo auto.
Nie wiem.
Koło gospodyń, no nie?
A nie, w tym roku stronie ma być, słyszałem o tym. Funduszy brakło tam. Kury wysychały się na święta poszły. Nie będzie nawet herbaty.
Będzie, będzie. Dobra. Nie ma tak źle.
A ty dalej te reklamówki z Biedronki.
Ty nagrywasz to?
No ja.
To już było, to starczy.
Było i będzie. O, i Bednar jest. Jak tam Bednar?
Ja bardzo dobrze, forma w tym roku dopisuje jak nigdy.
Mam dość.
300 metrów, a to już
Z Biedronki. Cały czas siedzimy i teraz siedliśmy też.
No, jedziemy.
Zawsze to 30.
Odjazd! Przystanek zostawić, nie?
Ja wziąłem ręczniki papierowe, to też trzech. Mam 4, dwie rzeki, 4.
Teraz to powinien tam być podłączony kerszer i tyle.
Się rozpędzi.
Stop!
Stop!
Bez wątpię. Puszcza, puszcza.
Dobra, elegancko.
Jesteśmy! Dzień dobry!
Nie, zostajemy całą ekipę. Sekundę, sekundę, zaraz będzie wejście.
Drogi po samochód! Uwaga, bo samochód chce przejechać.
Gdzie reszta peletonu?
O, szczęść Boże, witamy serdecznie.
My też. To prosimy.
I witają nasze żony.
A jak ta pani?
Jest jedna młoda dziewczyna z nami.
Tutaj. O.
Tak, tak.
Jeszcze nie.
Witam pana.
Rączki zimne, chyba długo pani tu czekała.
Czekamy, no.
To już od piątej. Tak? No my tak jedziemy, no. Ale nie było takiej pogody, jak tu już wyjeżdżaliśmy też, przemarzliśmy całkowicie. Dopiero koło Henrykowa. Koło Henrykowa się dopiero fajnie. Ale pogoda to najważniejsze.
No i najważniejsze, i nam też będą dopisywać jak będziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobry, witamy.
Na wesele.
Znowu nieraz się będziemy czuć.
Każdy na swoim miejscu siada.
To ja też tam gdzieś siedziałem.
A co?
Okay.
Tak,
Nie nagrywaj tego, siadaj do jedzenia. Zobaczymy. Ma jaki Tadziu zadowolony jedzenie jest.
Super, super.
Ale znowu w tej samej kolejności siedzicie, no ja nie wiem.
Przyzwyczajenie to druga natura człowieka.
Tak.
Jak się położymy, to on otworzy i No ci pomogę, co?
Coś czekasz? Ja myślałem, że koledzy to należy, ty kurde puściłeś tam i dalej.
Patrz, sam sobie nalał. Co za...
No i tak można na ciebie liczyć. Tak. Do dupy z takim sąsiadem. Tak. Chciałeś, tak.
No ładnie.
Tomek, zajmij się jedzeniem.
Pykło. No, to ja rozumiem, że teraz już będę nagrywany. A skoro jestem nagrywany, to chciałem powiedzieć tak. Po tym dzisiejszym etapie mam pewne przemyślenia dotyczące naszej pielgrzymki. Okazało się, że nieważna jest pogoda, ale ważna jest intencja, z którą się jedzie. Ważne jest towarzystwo, w którym się jedzie i nastrój, jaki pielgrzymce towarzyszy. I wydaje mi się, że wszystko to było w porządku, oprócz pogody, która, jak powiedziałem na wstępie, jest w tym wszystkim najmniej ważna. Dziękuję, tyle miałem do powiedzenia.
A co Patryk na ten temat?